Sony znów szaleje z zawartością PlayStation Plus, w sieci pojawił się dziennik deweloperów Wieśka, a Dishonored dostanie jeszcze jedno, ostatnie DLC. To już 11. spotkanie z gościem niedzielnym, kłania się Piotrek Modzelewski. Przekażmy sobie cztery symbole geometryczne. Podobnie jak w zeszłym tygodniu, także teraz zaczynamy od Sony, a dokładnie od PS4, której premiera nadciąga szybciej niż buduje się mój budżet na nią. Amerykańskie FCC przepuściło przez swój młyn nową wersję devkitu PS4 i dzięki upublicznieniu informacji o testowanych urządzeniach na światło dzienne wyszedł schemat devkitu oraz jego pobieżna specyfikacja. Pod kątem designu wielkie deweloperskie pudło przypomina bardziej Xboxa One niż sklepową wersję nowej Czarnuli, ale z drugiej strony ten sprzęt zakopuje się gdzieś pod biurkiem twórców, a nawet jeśli ci obserwują go, to jedynie na końcówkach, kiedy śpią pod wyżej wymienionym biurkiem. Specyfikacja jest nieco ciekawsza, przynajmniej z punktu widzenia osoby lubiącej się onanizować nad liczbami. I tak, maksymalna prędkość pracy procesora, Bóg wie którego, to całkiem imponujące 2,75 GHz, DevKit ma wielonapięciowy zasilacz działający w rozpiętości od 100 do 240 V, a samo dev pudło waży 6 kg, czyli tyle, ile 60-gigowa PS3. PS3 dostanie swoje Gran Turismo 6 w tym roku, ale plotki o wersji na PS4 nie przestają cyrkulować po internetach. Kazunori Yamauchi, ojciec marki, powiedział Official PlayStation Magazine, że dość poważnie myślą o wydaniu gry na nową konsolę. I w zasadzie to tyle. Później rozmowa zeszła na tor pogadanki o samochodach w grze oraz szlifowaniu upodabniania jazdy w GT6 do jazdy prawdziwym samochodem. Kazunori śmigał jakiś czas temu w Nissanie GTR GT3, zbierał dane i następnie wrzucił je do GT6, co pozwoliło mu zobaczyć, gdzie leżą różnice i zoptymalizować grę tak, by działała lepiej i bardziej symulacyjnie, jakkolwiek to brzmi. Mnie zaś nadal nurtuje fakt, że architektury PS3 i PS4 są diametralnie różne, a przynajmniej chcą, żebyśmy w to wierzyli, przez to cała wsteczna kompatybilność ma lecieć przez Gaikai, a Kazu gada sobie o konwersji, jakby była równie prosta, co wprowadzenie samochodu z tylnym napędem i dużą mocą w poślizg. Coś mi się tu nie podoba.
Boom, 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 boom. You pull this off, I won't forget it. Trust me. Gonna shoot you right down.
PlayStation Plus nadal kusi, po Battlefieldzie 3 przychodzi kolejne mocne uderzenie, tym razem przygotowane do obicia naszych twarzy i portfeli już w sierpniu.
Not too many guys got the stomach for this line of work. We need guys like
Trzy pełne gry, które dostaniemy, to Mafia 2, w wersji na PS3 wyposażona w trawę równie bujną, co owłosienie na głowie Roberta Burnejki, Spec Ops The Line oraz zeszłoroczny Need for Speed Most Wanted. Vita dostanie zaś Lego Lord of the Rings oraz When Vikings Attack, o którego egzystencji właśnie się dowiedziałem. Mocny line-up, Microsoftowy Assassin's Creed 2 wygląda w tej chwili po prostu żałośnie.
When you insert your finger, the Vitality sensor first recognizes your pulse.
Nintendo przez jakiś czas uparcie twierdziło, że Vitality Sensor żyje i ma się dobrze, podczas kiedy 99% branży patrzyło z politowaniem. W tym 1% jednak musiał znajdować się ktoś z Sony, bowiem na pewnym etapie poważnie rozpatrzona została wersja DualShocka 4 wyposażonego w biosensory, mające na celu analizowanie emocji gracza. Koncept wylądował jednak w koszu, a Sony skupiło się na czymś znacznie ważniejszym, czyli na spustach. Powiedzmy sobie wprost, że te z DualShocka 3 łamane na Six Axis nie zachwycają chyba w żadnej grze poza pierwszym Resistancem, gdzie można było w wygodny sposób przeskakiwać między broniami, ześlizgując palec po triggerze. Cała reszta gier zaś... Cóż, zawsze istniały nakładki. Na szczęście w wypadku czwartej wersji trzęsącego się pada od Sony team przyłożył się do tego elementu, przyglądając się dokładniej skokowi spustów, ich pozycji czy naciskowi wymaganemu do ich wduszenia. Poprawiono też analogi, a Mark Cerny nie słyszał jeszcze ani jednego złego słowa o DS-ie 4, więc być może nowy Dual będzie lepszy od pada od Xboxa, który tak na dobrą sprawę na chwilę obecną jest najwygodniejszym kontrolerem na świecie. Aha, jeszcze jedna miła informacja. Wszystkie headsety pod Bluetooth obsługiwane przez PS3 będą mogły być wykorzystywane w czasie użytkowania PS4. Suck it, Microsoft! Redditowe AMA jest źródłem wielu ciekawych informacji, od diety Bruce'a Willisa po wiadomości związane z grami i sprzętem, a właśnie o czymś takim będziemy teraz mówić. Jeden z projektantów Xboxa One brał udział w sesji Ask Me Anything i okazało się, że koszt wyprodukowania nowego Kinecta jest niewiele mniejszy niż koszt samej konsoli. Jasne, rozumiem postęp, cały zestaw sensorów, zwiększoną rozdzielczość, etc., ale drugie tyle co za konsolę? Ile Microsoft będzie tracił na każdym zestawie i do cholery, kiedy wreszcie to znajdzie jakieś sensowne wykorzystanie w grach? Forza Motorsport 5. Gra, z którą mam wielki problem, bo ta gra, a raczej jej deweloperzy, mają problem z rdzennymi cechami prawdziwych wyścigów. Nie będę jednak się kolejny tydzień z rzędu w to zagłębiał. Kiedyś po prostu strzelę felieton, póki co więc skupmy się na tym, że piąta Forza jest jak lodówka.
Nie moje słowa, słowa Dana Greenwalta, szefa Turn 10. Zacznijmy od tego, że w związku ze zmianą polityki Microsoftu deweloperzy zostali nieco na lodzie i tak po pierwszym włączeniu Forza Motorsport 5 trzeba będzie połączyć się z internetem, bo gra na płycie nie jest wcale tak pełna, jakby się mogło wydawać i musi pobrać część zawartości z sieci, głównie Drivatary. Debilna, debilna nazwa. Lodówkowość zaś. Pozwólcie, że przytoczę wypowiedź Greenwalta, bo sam nie do końca wiem, co o niej sądzić. Cytuję. Na początku wypełniasz lodówkę jedzeniem, a potem łączysz się, gdy chcesz zaktualizować swoje jedzenie. Drivatary będą świeże, ich jakość się nie pogorszy, ale jeśli szukasz nowych, świeżych rzeczy, to system będzie ewaluował. Koniec cytatu. Tak, ewaluował, nie ewoluował. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz aktualizowałem jedzenie, zwykle idę do sklepu, ale przyda mi się jakiś patch do moich starych pomidorów. Serio, może Amerykanie nie mają deszczu i nocy, ale z tym aktualizowaniem lodówki to już trochę przeginają. Pewnie jest za to odpowiedzialna jakaś doskonale wytrenowana grupa ninja romów, działających jak skrzaty domowe z Harry'ego Pottera. A ja nie chcę, żeby jakikolwiek, choćby najlepszy, ninja rom dłubał przy moim Xboxie. Wystarczą mi ci pracujący na helpline Xbox Live.
This is what remains. Morality, justice, mercy.
Pojawił się pierwszy trailer Mad Maxa i po tym, jak gra wywołała niemałe zamieszanie swoim dość niespodziewanym debiutem na E3, teraz robi drugie, przynajmniej w mojej głowie. O trailerze mogę powiedzieć tylko tyle, że jest cholernie klimatyczny i bardzo, ale to bardzo do mnie trafił. Gra wydaje się być brutalna, jak i same uniwersum, nie zapominajmy o trzech filmach z młodym Melem Gibsonem i tak na dobrą sprawę boję się tylko jednego, że jakiś burak z Hollywood, od przewodniczący FAG Alec Baldwin albo Matt Damon, pozdrawiam fanów Team America, zacznie naciskać na Avalanche i zmienią growy wizerunek Maxa, tak by był podobny do filmowego Maxa z nowej czwartej odsłony, w której pana Rockatańskiego zagra Tom Hardy, szerzej znany jako twórca Bane'a z ostatniej części Batmana.
I pledged an oath in blood. And now my home, all that I loved, is gone.
Sony Santa Monica jest znane graczom głównie za sprawą przygód Kratosa, wielkiego, wrzeszczącego greckiego półboga, który miłuje się w robieniu rzezi gdziekolwiek się pojawi, ale to może się zmienić. O ile są przecieki, że powstaje nowy God of War na PS4, to Sony Santa Monica zdaje się robić coś jeszcze, o czym świadczy tajna wiadomość ukryta w God of War Ascension, którą jest obraz ukazujący Ziemię, podpisany When the Earth Stops, the Journey Begins. Dorzućmy do tego fakt, że deweloper skumał się z panem Michaelem Angeli, który pełnił rolę scenarzysty przy serialach Dark Angel, Caprica oraz, co najważniejsze, Battlestar Galactica i można zacząć niezdrowo się podniecać, że ojcowie God of War zamierzają wyruszyć w kosmos, wspierani przez człowieka odpowiedzialnego za serial opowiadający o podróży 12 kolonii kobolów w kierunku Ziemi. Czekam na więcej informacji, a póki co muszę pójść po chusteczkę.
You will need this skill for the.
And what path is that?
The past couple of years have been rife with rumors about a dark fantasy RPG in development at CD Projekt Red. The time has come to say it loud and proud. Yes, we're hard at work on The Witcher 3.
Trzeci Wiedźmin zgarnął ścianę nagród na tegorocznym E3 i nikogo to specjalnie nie dziwi, wszak pokazane nam materiały były imponujące, ujmując to tak delikatnie.
With aided eyes closed, tear your bow to You'll traverse regions diverse.
Okazuje się jednak, że widok przeznaczony dla oczu zwykłych śmiertelników był ledwie ułamkiem tego, co działo się za zamkniętymi drzwiami. Prezentacje gier na targach trwają zwykle około 20 minut, wliczając w to sesję Q&A, Wiesiek zaś zajmował minut 45. I nie jest to Call of Duty, więc nikt nie widział w tym czasie całej gry, a CD Red musiał przeprowadzić demonstrację o takiej długości, żeby pokazać wszystko to, co w danym momencie chcieli pokazać. Ciekawe zatem, czego nie chcieli demonstrować i ile by to trwało. Mniejsza jednak, zanim do cna utoniemy w morzu hype'u, wyszedł nowy dziennik deweloperów, trwa on nieco ponad 5 minut i nie będzie to chyba dla nikogo 5 minut stracone.
3 will be our crowning achievement.
Jeśli nigdzie w opisie nie widnieje link, to poszukajcie na YouTubie, znajdzie się z pewnością.
Jaw-dropping, captivating, and unforgettable. Concluding the trilogy with a riveting story set in a completely open world, we'll once again break new ground and redefine the RPG.
All members of the Watch, we are now under high alarm. Stay alert and detain any suspicious person on sight.
Jeżeli nie grałeś, grałaś w Dishonored, to wiedz, że jestem obrażony, bo zawiodłeś cały świat i ludzi, którzy widzą w grach wideo coś więcej niż tylko ekspienie w multi. No dobra, nie jestem obrażony, ale nadal uważam, że powinieneś, powinnaś w to zagrać, tym bardziej, że na horyzoncie majaczy ostatni już DLC do gry Arkane Studios, The Brigmore Witches. Ponownie przyjdzie nam się wcielić w Dauda, przemawiającego głosem Michaela Madsena, a sam dodatek to kontynuacja The Knife of Dunwall, które było równie dobre co sama gra, przy okazji poprawiając kilka irytujących uchybień podstawki. Nie będę się teraz zagłębiał w fabułę nowego DLC, bo to by wymagało zaspoilerowanie wydarzeń z poprzedniego DLC, co mogłoby... Nie chcę nikomu psuć zabawy, Dishonored jest grą wybitną i każdy powinien w nią zagrać, a wiem, że wiele osób nie grało. Po prostu kupcie tę grę, teraz nie kosztuje już milion monet, podobnie zresztą jak DLC, a nowy dodatek zapuka do naszych wirtualnych drzwi już 14 sierpnia, więc pora szykować kasę.
This isn't their fight. But they're buying us time with their lives.
Zwykle, kiedy twórcy gier mają ochotę wraz z jednym z sequeli zrobić coś, co sprawi, że gracze niezapoznani z marką poczują się mile przyjęci, kończy się to, cóż, kaszanem. Plan na bycie troskliwym misiem w stosunku do nowych graczy ma teraz BioWare przy okazji nowej części Mass Effecta i mam mocno mieszane uczucia. Z jednej strony zrobili już istny pastisz RPGa przy okazji trójki i trybów gry kompletnie ignorujących rozwój postaci czy drzewo decyzyjne, ale z drugiej nie ma za bardzo szans, żeby czwórka podejmowała wątek Sheparda, więc teoretycznie jest to trochę jak nowe IP i może faktycznie da się zrobić grę przyjazną świeżym graczom, jednocześnie nie zrażając jeszcze bardziej fanów marki. Od pewnego czasu coś kroiło się na facebookowym profilu Ace Combat, serii, która trafia do raczej wąskiego grona graczy, ale grono te kocha markę całym sercem. Jako osoba, która spędziła, no nie oszukujmy się, pierdyliard godzin przy częściach na PS2, a najwięcej przy The Belkan War, jestem cholernie rad, mogąc przekazać, że nadchodzi Ace Combat Infinity. Zwiastun lecący w tej chwili w tle wykazuje podobieństwa do PS2-kowych odsłon legitymujących się czynnikiem Zing, którego zabrakło w AC6 i Assault Horizon, więc jest szansa na fantastycznie popieprzone latające fortece, lasery, a na dodatek na trailerze miga kompleks Stonehenge z AC04 Distant Thunder, więc mam mały problem z moją ekscytacją. Gra ma być dostępna tylko za pośrednictwem sieci, a jedyną platformą, na którą się pojawi, jest obecnie PS3. Aż mnie chwyciła nostalgia. No, koniec 11 spotkania, sio do konsol, już. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy ponownie za tydzień, kiedy to powrócimy z kolejną czarną mszą okraszoną newsami, szatańskimi gigahercami i Optimus Prime 1 wie czym jeszcze. Tymczasem trzymajcie się, cześć!